To jest kontynuacja pięknych wydarzeń tu na Podkarpaciu, które rozpoczęły się dziesiątego września, a w zasadzie rozpoczęły się dużo wcześniej, kilka lat wcześniej, a dziesiątego września to była kulminacja, piękna uroczystość beatyfikacji rodziny Ulmów, całej rodziny, rodziców i dzieci, w tym również dziecka nienarodzonego. Tu raz jeszcze gratuluję panu marszałkowi, księdzu biskupowi i wszystkim, którzy organizowali tę przepiękną uroczystość, niezwykle wzruszającą i podniosłą, ale też uroczystość, która ma potężny walor edukacyjny. Cały świat dowiedział się o tym, jak wyglądała pomoc Polaków dla Żydów w czasie Holokaustu i z jakim bohaterstwem to się wiązało. Bohaterstwem aż do śmierci. W Polsce za pomoc Żydom w czasie Holokaustu nie tylko groziła kara śmierci, ale była ona również wykonywana i rodzina Ulmów jest tego przykładem. Przykładem, bo takich kar śmierci wykonanych było dużo więcej w państwie polskim, w państwie polskim, na ziemiach polskich okupowanych przez, przez Niemców, a rodzina Ulmów rzeczywiście jest tym przykładem niezwykłego heroizmu. Rodzina wielodzietna w niewielkim domu, przetrzymująca na strychu tego niewielkiego domu kilkoro Żydów i to nie przez kilka, kilkanaście dni, tylko przez blisko dwa lata pod groźbą kary śmierci. I takich rodzin w samej tylko Markowej, z której tu przyjeżdżam, byłem przed momentem w szkole podstawowej imienia błogosławionej rodziny Ulmów, świetnie rozwijającej się zresztą. Takich rodzin w samej Markowej było wiele. Dość powiedzieć, że po tej, tym okrutnym zabójstwie, morderstwie na rodzinie Ulmów, jeszcze do końca wojny dwudziestu jeden Żydów było przechowywanych w domach w, w samej tylko Markowej. Taki jest obraz Polski i relacji polsko-żydowskich w czasie drugiej wojny światowej. Więc cieszę się ogromnie, że możemy kontynuować te wielkie wydarzenia związane z bohaterstwem rodziny Ulmów i dzisiaj odsłaniać ten mural tutaj w Rzeszowie. Gratuluję fundacji, która ten mural, czy przyczyniła się do tego, że ten mural powstał. I dziękuję wszystkim, którzy pamięć rodziny Ulmów rozsławiają na całym świecie. Dziękuję bardzo.